Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Escape'a Afterlife razem z MaryKate.
Cześć.
Tak, i dzisiaj już wiemy, co mamy robić, dlatego um, będziemy się udawać w to miejsce, <laughs> gdzie, gdzie mamy coś, coś robić.
Wow.
No.
Okej. <laughs> Czekaj, muszę sobie kamerę zmienić.
<laughs>
A nie taka. Normalna, normalna. Dobra jest.
Tak, przede wszystkim musimy się wrócić przez te pajęczyny nieszczęsne. I tutaj w ogóle jest przejście za obrazem, które pominęłam. O.
Wow.
Tylko uważaj, nie naciskaj jeszcze tej dźwigni, bo ono coś wybuchnie chyba.
No właśnie, <laughs> jeśli naciśniesz to szybko. Ip!
<laughs> O, to jest pełno cukru, tak?
Cukier. Bierzesz cukier? Lepiej ty weź.
Wezmę, wezmę.
Ja mam większe szanse nie przeżycia.
Dobra, to, to naciśnij tę dźwignię.
Ja? Na pewno?
No.
A w którą stronę uciekamy? Za obraz, tak? Z powrotem.
No chyba. <laughs> Nie, nie wiem, jak daleko należy uciekać.
Dobra, uciekłam.
Au!
Wow.
<laughs> Okej. Zresztą podobno te wybuchy właśnie uwalniają golemów. O, tam jest.
Gdzie? Nie widzę.
Na dole.
Boję się, że znowu spadnę.
Chyba, przesuń się.
Czekaj.
<laughs>
Ja nie mam nawyku wciskania shifta. Niestety.
O, tam się patrzy. Widziałeś?
No widziałam go.
Okej. <laughs> Dobra, to tak by the way, co zrobiły poprzednie wybuchy? Znaczy, jeden był wybuch, nie?
Co to za skrzynka? Tu są jakieś te...
A tam coś było?
Spawn Enderman.
Aha, ja to oglądałam ostatnim razem, ale...
Szkielet. Blaze. Zombie. Ocelot. O, wezmę sobie ocelota.
<laughs> Tak, wrzuć go do lawy.
Gastanie. Silverfish? Co to jest?
E, to są takie, takie małe, pełzające, nie wiem, stawonogi?
Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Takie robaczki dziwne.
O!
Jo, ale będzie uciekał, zaraz spadnie.
Nie! Trzeba było mu dać rybę.
Nie mam już, oddałam ci.
<laughs> Za późno. Dobra, ocelot uciekł.
Dobra, chodźmy. Tak, teraz powinniśmy się jakoś wrócić. E, czekaj, którędy to było?
No tam, nie, tu chyba.
Teraz.
Nie, nie wiem.
Salon Hufflepuffu. No, kurde.
Sorry, zespełniłam tamtą. Yy, no. <laughs>
<laughs> Ośmiornicę.
No właśnie.
E, powinniśmy się wrócić właśnie do tego pomieszczenia tu z tą lawą.
A tu jest lapis.
Tylko...
O. A ja, ja nie wiem, czy z lawą to... Którędy to było? Chyba tędy.
<laughs> Ja już zdążyłam tam.
Tylko tutaj teraz nie ma drogi normalnej.
Dobra, czekaj, rozwalę to. E...
Pomóc ci coś rozwalać?
Nie, nie, zaraz to pęknie.
Mam jakiś obraz w ogóle w ręce.
<laughs>
Odwieszę na ścianę.
Bo to wybuchło wszystko i pozmieniały się ścieżki, ja nie wiem. Nie, no to jest ta poko...
No, dla pokojówki, nie wiem.
Ocelot utknął w pajęczynie.
Jak myśmy się tu dostały? <laughs> Oh god.
No, tu, tutaj chyba były, przez tą tabliczkę mi się wydaje. I tam była jakaś dalsza droga, tylko teraz jej nie ma.
To było przez... Do Hufflepuffu, no ale...
A tutaj nie przejdę. Super.
O, jabłko poleciało na dół. No way. Może tam do góry jakoś, czekaj.
A w sumie może tak.
Jakieś klocki.
A masz coś... O.
Czekaj.
Dobra, poczekam tutaj.
Tak, to, to jest tu. Dobra, to ja cię tepnę do siebie. Będzie szybciej.
Wow, ten ocelot mnie chciał zepchnąć.
<laughs>
Okej. A tu była ta wredna pułapka.
Dobra. I teraz musimy tu spaść w lawę. Au!
Wow! <laughs>
No i już ginę. O.
Dobra. A tam jeszcze były jakieś sekrety wcześniej podobno. To miałyśmy po nie wrócić, czy...
Tak, były jakieś sekrety, ale nie bardzo mi się chce wracać już tam. Nie wiem, gdzie ich szukać. Zobacz. Ała! No dlaczego?
Osiągnięcie zdobyte, koksiarz systemu. Wow!
<laughs> Zginęło mi się.
Widzę, tutaj są twoje rzeczy. I świnka. Cześć, świnko. Tu jest jakaś dźwignia, ale ja nie dotykam. O, gli- glina?
Ja się tam tepnę.
To jest glina?
O, dobra, przepraszam.
A! Stanęłaś na glinie, którą <laughs> próbowałam zniszczyć.
<laughs> Wybacz. O, moje jedzonko.
O, skrzynka.
Czemu nie mogę zabrać?
Je!
Nie mogę...
Tutaj jest... Są dziwne rzeczy.
Gdzie?
W tej skrzynce. Czekaj, ubiorę się. Znalazłam sobie koszulkę złotą. Tutaj jest ten Minecraft napędzany.
Gdzie?
Znaczy minecart. Jest ciasto drugie. Mogę ci dać ciasto, bo mam dwa. Proszę.
O, daj. O, dziękuję.
I jest wędka.
<laughs>
I drzwi żelazne były.
Drzwi żelazne.
No. W ogóle ma- chcesz twoją zupkę albo jakieś jedzenie, czy coś?
O, tu jest portal.
Ja nie chcę. Chcesz jakieś jedzenie?
Ale tu jest, patrz, za tym jest golem.
A, szczerze to nie widzę go za bardzo.
Kolejny.
A tam była jeszcze dźwignia przy tej biblioteczce.
No wiem właśnie. O, to są, są wózki.
Albo wagoniki i zbroje, albo płytka i portal. Twój wybór. A tam jeszcze jest jedna dźwignia. Tutaj, nie wiem, czy używamy jej?
No to użyj. <laughs> Zobaczymy.
Trochę się, trochę się boję.
Bo to... A tu jest dwie dźwignie.
A, to...
Tu jakaś dźwignia, tu jakaś dźwignia. To, to też tak dla picu chyba.
No tamtą wcisnęłam. Może.
Są jakieś drzwi w ogóle.
Pokój gorącej Bożeny z czego? Z południa?
Z południa, no.
A tu są drzwi żelazne.
To nie przejdziemy. A co tam dalej?
Dużo drzwi, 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 drzwi. Autor mapki lubi dawać dużo drzwi na raz.
Więcej drzwi.
A tutaj... Lol.
Okej, kręcimy się dookoła. <laughs>
No i tu są te żelazne.
Dobra. E, to chodźmy teraz tam.
Dobra.
Do tego golema.
A idziemy przez portal czy wagonikami?
Hmm.
Chcesz jakieś jedzenie?
Remont tu pisze. E, czekaj. Nie, na razie mam dosyć jedzenia.
Bo ja mam aż nadmiar, jak, jak na mnie.
No bo nie wiem, jak tu pociągniemy, to to pewnie wybuchnie. To portal i tak zniknie.
Ja nie lubię neteru.
Wydaje mi się, że musimy wybrać, czy właśnie uratować golema, czy yy, nie wiem, czy siebie. <laughs>
To co, wagoniki, tak? <laughs>
Nie, ratujemy golema. <laughs> Karolinkę. Karolinko,
Wow.
idź wolna. Dobra, spadł na dół.
Tam jest wielki slime.
<laughs> Um, możesz mnie popchnąć?
Już, już, już. Wow, coś mi nie wyszło. Jak się ten...
Okej, przerwało cię.
<laughs> A tu pisze, że...
Tak troszeczkę.
Ej, gdzie... Wagonik mi zniknął.
Czekaj, co to jest?
Hej, mój wagonik zniknął.
Osiągnięcie zdobyte, idiota. E, Okej, to jest T N T nad nami.
Wow, ała, ała. <laughs>
To, o, cofnęło cię.
Ja nie wiem, co tam jest.
<laughs> Przez wagonik.
Um, wracasz stamtąd?
E, i, wiesz co? E, lepiej tu nie idź, bo tutaj jest T N T tak czy siak.
Znaczy ja już tutaj byłam i wróciłam z powrotem, więc...
Ja sobie wybuchnę.
Wow.
<laughs> No co, osiągnięcie. To zdobyłam sobie. O, dobra.
Wow.
To pytanie, gdzie teraz?
No właśnie nie wiem.
<laughs> Bo już się tu wszystko powybuchało. To były te drzwi. Zapewne znowu jakieś tajemnicze przejście. Czy zaraz, zaraz, zaraz. A tu nie było jakiegoś dalej? Um, tak, tu...
A nie wiem.
Au!
Wow. Czemu tu spada ogień?
Kurde, znowu wpadłam w coś.
Ja też się palę się.
O, tu jest Ania, moja imienniczka. <laughs>
Co mam zrobić, kiedy się palę?
E, uciekaj. <laughs> Nie za bardzo można coś zrobić.
Gdzie ty masz tą Anię? A tutaj.
Au, strzelają we mnie. Uwalniam Anię.
Nie, czekaj! A, tam jest T N T. <laughs>
Silver pisze. Ała! Au! Wypadłam przez dziurę. <laughs> Jakąś. Jesteś gdzieś w bezpiecznym miejscu?
No powiedzmy.
Okej, to... A, okej.
Okej. Tam były jakieś drzwi.
No, tutaj.
Tylko teraz...
Jakiś bąd.
Ała, spadłam. A.
Ja też.
Mm.
Czekaj, podciągniemy się tą wodą tutaj.
Są wielkie slajmy.
Tam, tutaj jeszcze lawa spada, więc <laughs> uważaj.
No właśnie, zau... ja, ja nie umiem za bardzo pływać w tych, tych jeszcze. Dobra, pora się nauczyć. Płyń.
Okay. Tam był jakiś bonus. A, pajęczyna. Hmm.
Gdzie ja tu mam wyjść? Wow. Tu jest... Tu nie ma podłogi.
No wiem, tu, tutaj jest neteraka.
Gdzie ty stoisz?
Tu, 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 tu za tobą. Albo o, no, albo tam.
Mm, tu jest... Kurczę, nie wiem, gdzie mam iść. Tu jest sama woda. Wow.
Coś mi się wydaje, że przez to, żeśmy zniszczyły ten portal, to już nie będzie <laughs> drogi wyjścia.
Ja nie wiem, gdzie mam iść.
A ja też nie wiem za bardzo.
A ten pokój to tam weszłyśmy w końcu, czy nie?
Który?
No ten, co były tu te drzwi.
Tak, tam był bonus i pajęczyna.
Aha.
<laughs> A, czekaj, cofnę się jeszcze tam.
Wow, palę się.
<laughs>
Jest lawa na górze, popłynęłam zbyt wysoko. Ła, znowu się palę, nie. I znowu. Nie, no nie umiem pływać, jak mam lawę nad głową.
O, tam jest skrzynka.
Wow.
Znalazłam jakąś skrzynkę z jabłuszkiem.
A, ja wróciłam na początek. Super.
A!
Czyli idę w złą stronę. Nie, bez sensu. Nie wiem, gdzie mam iść. Wow, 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 wow.
Hmm.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja przy tym portalu i przy wagonikach. Albo wagoniki i zbroje, albo płytka i portal. Hmm. No już go za bardzo nie uruchomimy, nie wiem co.
Szczerze mówiąc to... Wow! Spadłam znowu na dół, nie. O, o.
<laughs>
Moja złota koszulka.
Oj.
W ogóle widziałam cię bez skina. To było dziwne.
Aha.
Z tym takim skinem Steve'a.
O nie.
Czekaj, gdzie to było?
Straszne.
Tam są moje rzeczy.
Nie wiem, gdzie to było. <laughs>
Tutaj, nie. Gdzie to jest?
Hmm. Może gdzieś za tymi drzwiami coś jest. Nie. Aj! Psie, posuń się. Boże, co tu robi pies w ogóle?
Wow, wow, wow. Gdzie są moje rzeczy? To jest jakieś jajko. Gdzie są moje rzeczy, no? Ała, wielki slime, spadaj. Zaraz mnie slajmy zabiją. No spadaj, kurczę. Nie, nie, nie chcę umierać. <laughs> Slajmy mnie gonią. I tak się kończy, jak się chce odzyskać to, co moje. Dobra.
Wagoników już nie ma.
Nie, nie, spadaj. Mam tylko jedno serduszko.
Co? Uwolniliśmy wszystkie te golemy?
Wow.
Tam jakby coś jeszcze było, ale... Hmm.
Ej, mogłabyś mnie tepnąć? Jeśli jesteś w bezpiecznym miejscu.
<laughs> Tak.
Bo ja tutaj na dole próbowałam zebrać moje rzeczy i wow, i uciekałam przed slajmami. Dobra.
Oj.
Ale i tak nie, nie wszystko zebrałam. Jakieś jedzenie zgubiłam. Trudno.
Ja mam tylko jabłuszko.
I znalazłam przy okazji jakieś kości i strzały od szkieletów, które się spaliły pewnie.
O, to jest... Aha, nie, bo to już... <laughs> Um, dobra, masz jakiś pomysł, co robić dalej? <laughs>
Um, a tu jest skrzynka. A, ona też jest pusta. Hmm.
To już ograbiłyśmy. My God.
Nie wiem. A tu nie ma innej drogi właśnie. Może trzeba było jednak przejść przez ten portal.
No. Czekaj, wiesz co, może ja sprawdzę inaczej. Au, no znowu się palę, ja nie mogę. Jakie to jest upierdliwe. Ja wezmę sobie ze spawnie zapalniczkę i spróbuję go jeszcze raz podpalić i zobaczę, czy tam jest jakaś dalsza droga.
Hmm. No bo te dźwignie chyba nic nie robiły, to...
Dobra. Okej, przechodzę na ciemną stronę mocy.
Okej.
<laughs> Nie, nie, nie cofaj mnie. Mm. Okej, tu jest jakby dalsza droga chyba, bo, bo tu są jakieś skrzynki, to możesz tutaj przejść.
Wow, wow, wow. Właśnie nie mogę znaleźć tego portalu. Nie wiem, gdzie on był.
Um, no ja cię już za bardzo nie mogę tepnąć, chyba że się wrócę.
Ups. <laughs> Nie wiem, to było... Nie wiem, zgubiłam się znowu.
<laughs> Czekaj, to się wrócę.
Bo tu jest ta woda i ja się pogubiłam przez to, że to wybuchło wszystko. Nie wiem, nie mogę znaleźć teraz go.
Okej, czekaj. To.
Wow.
O, dobra. <laughs> Teraz możesz wejść.
Dobra.
A, nie zmieszczę się. <laughs>
Wow.
Tak.
Hmm.
To jest jakiś stół do czarowania.
Co jest w tą stronę? Dobra.
Tu są jakieś skrzynki. O, jest łuk.
O, łuk z ten.
Wow, koszulka.
Zenchantowany.
I miecz. Wow.
Hmm. Ups, użyłam łuku.
<laughs>
<laughs> Nie o to mi chodziło.
Ja nie mam strzał nawet. Wow, ale to jest...
Ale on...
Nawet nie wiem, jak jest enchantowany.
Infinity to jest, że jest...
<laughs>
Infinity to jest, że jest nieskończony?
A, chyba tak.
Bo miałam pięć strzał i się ani jedna nie zużyła. Więc... Nie wiem.
O, no, no, to jest nieskoń- na nieskończone strzały. Dobra, chodźmy pochodniami.
Fajnie. Ale nie robiłam sobie jeszcze takich ulepszeń, to się nie znam. <laughs> O, tu jest znowu jakaś skrzynka taka duża.
<laughs> No.
O, jakaś...
Bottle of Enchanting.
A, to dodaję e, te punkty doświadczenia.
Hmm.
Wezmę trochę mięs mięsa zombiaka.
A tej butelki nie bierzesz?
Nie.
A.
O, tu jest pełno kolejnych skrzynek.
Mogłabyś sobie miecz ulepszyć, bo tam był ten.
Ale ten jest ulepszony, tylko że nie wiem jak, bo <laughs> mam robaczki.
Aha.
Jeszcze tam są jakieś... Jezu, ile tu jest skrzyń, ale to jest zablokowane.
One są puste. Kurczę, zaraz to zepsuję. Nie chcę wiedzieć, co jest w środku. Wow. Czemu nie mogę stąd wyjść? A dobra, już.
<laughs> Hmm.
Tam są jeszcze jakieś te skrzynki.
Jak to może być zenchantowane? To jest jakieś na cztery, nie wiadomo co i... O.
Nie wiem, możesz mi dać na chwilę, to ci przeczytam.
<laughs>
No ja mam angielski. A gdzie ty poszłaś w ogóle?
Gdzie ty się bawisz jeszcze z tymi skrzyniami?
Tu. No bo myślałam, że może tam coś jest jeszcze.
To czekaj, to masz ten miecz, tą koszulkę.
Gdzie? Mam go już? Mam. Uh, Sharpness dwa i Looting dwa.
Powiedz mi. Aha, czyli więcej, więcej daje z tego.
Dobra, proszę z powrotem. A koszulka to jest Fire Protection.
Z mob. Aha, fajno.
A jak kolorowo wyglądam z tym różowym i żółtym.
No, <laughs> tak akurat pasuje kolorystycznie.
Tak. A tam jeszcze była w drugą stronę droga, tylko tam nie było żadnych pochodni, więc nie wiem, czy tam coś było.
Ciekawe, czy... No to najwyżej jak tu będzie dead end, to <laughs> sprawdzimy tam.
Kurczę, muszę coś zjeść.
No i... A nie, myślałam, że jest dead end. To jest jakaś inna droga jeszcze.
Ja nie lubię netheru.
<laughs> No to są straszne dźwięki.
No i straszne te potwory.
No miejmy nadzieję, że ich nie spotkamy. To to osiągnięcie zdobyte.
Słyszę chyba jakiegoś.
Skrzynka z barwnikami.
Osiągnięcie do, zdobyte skrzynka z barwnikami. Yeah.
<clears throat> Wow, ktoś tu się nieźle nakopał.
Jak tu, trochę tutaj klaustrofobicznie.
O, to są te perełki. Weź sobie dwie.
Dobrze.
Może się nam przydadzą. Chociaż kto go tam wie.
Hmm.
O, tu jest jakaś drabinka. Uwaga na potwory. Wow, tu jest lawa.
O nie. Proszę, tylko żadnego parkura.
Tam lawa.
Co tam pisze?
Ha.
Znaczy jest napisane.
Tam...
Nie widzę stąd.
Au, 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 au. <laughs> Osiągnięcie zdobyte, piekielny turysta.
Wow.
Hmm.
Palisz się.
No wiem, niestety, ale kurde.
Nie mam jak się zaba-, O, jest, przestałam się palić. Dobra, świetnie.
Co to są za bloki?
E, to jest endstone, e, z endu.
A.
<laughs>
Jeszcze nie widziałam.
Bo do, do tego trzeba znaleźć jakiś, e, portal.
Tam wygląda jak jakaś ten, ścieżka.
No.
Wow, nie, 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 nie chcę się palić. O nie, w tych schodach są dziury.
O, to uwaga.
Wow. No właśnie. Nie, ja nie lubię. <laughs> Czemu ja poszłam pierwsza? Stanę sobie tu z boku, a ty idź pierwsza.
No, może być pewien problem z tepaniem tutaj. <laughs>
Um,
No bo to jest nether i jak się zrespisz na normalnym świecie, to nie mogę tepać.
się boję, że tutaj... To co ja będę miała zrobić? Nie.
O, musisz to przeskoczyć.
Dobra, przeskoczyłam. Teraz jeszcze tu.
<laughs> Nie ma wyboru.
Nie. <laughs> Czuję się zestresowana.
Czekaj, ty, ty mówiłaś, że ta koszulka jest Fire Protection, tak?
Wow. Twoja?
Moja.
No.
To czekaj, to ja ci dam tą moją koszulkę. Wtedy się mniej spalisz w lawie.
Chcesz moją w zamian? Żółtą?
A daj.
Dobrze, proszę.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Wymiana koszulek.
<laughs> Jak po meczu.
Czekaj, ubrałam ją? Ubrałam. <laughs>
O kurde, kolejny spadł.
Te, na szczęście.
Czekaj.
Wow, wow, wow.
O, czekaj, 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 bo muszę rozpęd wziąć.
Dobra, ja stoję na tym niżej.
O, okej.
Ja się boję.
<laughs>
A nie, nie, nie!
Spadłam.
Spadłam, ale się nie podpaliłam.
Ale ja się podpaliłam.
To masz złą koszulkę.
Zaraz zginę. <laughs> Oh my god.
No i co teraz? <laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja się to...
Nie, tu jest zombie pigman. Chodź tu szybko.
E, moment. Gdzie był ten portal? <laughs>
Dobra, pozbieram twoje rzeczy.
E, włączę sobie game mode.
Czy ty miałaś przy sobie pajęczynę?
Tak, z bonusa.
Kurczę, boję się wziąć te perły, bo tutaj się pali ten... Zgaś się. Oh. Kurczę, ja nie wiem, jak wrócić na odpowiednią ścieżkę. Nie, co za okropna droga.
O. Tu i teraz do portalu.
Przynajmniej ty wiesz, gdzie jest ten portal, ja bym chyba nie wiedziała.
<laughs> No, jakoś szybko znalazłam, bo się zrespiłam tam w tym pokoju dla pokojówek.
Poczytuję trochę. O, dobra.
Przelecę.
Dobra, jestem na tych schodkach. Zrobiłam sobie <laughs> takie mini schodki z tego. To jest lapis? Chyba lapis.
No, no, bo to nie ma sensu. Za bardzo. Musimy jakoś wrócić na ścieżkę zdrowia.
Poczekam na ciebie tutaj. Poczekam na ciebie.
No ja już powoli lecę. Tylko tu jest nierówno. Ała, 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 jeszcze spadki klatek dostałam. Straszne. Masakra.
A teraz nagle sześćdziesiąt.
Kurczę, nie da się tak.
Przed chwilą miałam jedną klatkę.
Ła, nie, nie, nie! Ała, spadłam na dół.
Nie zabijaj się, proszę. <laughs> A ja tak by the way, to ja mogłam się tepnąć do ciebie teraz.
Aha.
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem przy tym, tej ścieżce z pochodni.
Mhm, dobra, to czekaj.
Tam w połowie, po, nie wiem, zależy gdzie się kończy. <laughs> Kawałek od początku. Kurczę, nie mam żadnego bloczku, żeby...
O. Jest.
Zeszłam sobie z tego i nie wiem, jak wejść na to z powrotem.
<laughs>
W ogóle chcesz um, coś?
A co masz?
E, mam twój miecz, mam twój miecz, to ci go oddam.
<laughs> Masz coś dla mnie?
A masz jakieś jedzenie, bo ja mam...
To masz...
E, jest pół, półtora serduszka i jestem głodna.
No nie, bo... No nie bardzo, bo ja nie mam...
Mam mięso zombie, ale nie wiem, czy to jeść.
Możesz spróbować, ale to da ci...
A i mogę ci dać łuk jeszcze jeden, bo mam dwa. Proszę.
O.
To też był twój. Cukier, cukier ci mogę dać. Bo u ciebie jest pewniejszy.
No nie wiem, przed chwilą spadłam. <laughs>
Ale zwykle to ja tutaj ginę, więc... No już nie mam nic ciekawego. Mogę ci jeszcze dać dwie perły eder... tego. Nie wiem.
No to daj.
Może się przydadzą.
Bo one są do teleportacji, to...
Wow. Wszystkie wyrzuciłam. <laughs> Wszystkie ci oddałam.
<laughs> Wszystko, co masz najdroższego. Ała, okej.
Tak.
Spróbujmy jeszcze raz.
Kurczę, teraz nie mogę na ten lapis wskoczyć.
Dobrze, że to jest prostszy parkour niż ten, yy, co było ostatnio.
Wow.
Okej, tu jest osiągnięcie zdobyte, małpa.
Nie, nie chcę spaść. Kurczę.
Ups.
Co ja mam teraz zrobić?
No musisz znaleźć portal. <laughs>
To będzie skomplikowane. W moim wykonaniu. <laughs>
Dobra, możemy <laughs> działać dalej.
Okej.
Dobra. <clears throat> Jesteśmy w twierdzy, tak by the way. Nie wiem, czy już znalazłaś twierdzę jakieś.
Mm. O, skrzynka. Osiągnięcie zdobyte diamond. Znalazłam jedną.
Uuu, zakosiłam.
A.
Ha, ha, ha.
O, masz... W ogóle nie mam znowu żadnych rzeczy. Co za pech, trudno. No tam zostały gdzieś.
Mogę ci dać łuk. <laughs>
Zostały tam na dole, trudno. Możesz mi dać łuk.
Ale nie mam strzał.
Ani jednej nie masz?
Niestety.
No to ja musiałam mieć te strzały. Bo wystarczy mieć jedną, jak jest ulepszony.
Czekaj, tam na górę to lepiej nie wchodzić, bo ja czuję, że tam są potworki.
Nie? <laughs> A ja już tam szłam.
Aha.
Dobra, ja nie chcę zginąć w neterze.
Nie, może chodźmy za pochodniami. <laughs> Tak, to myślę, że dobry pomysł jest. Chociaż pochodnie tutaj wskazują.
A to są te neterowe brodawki czy coś.
No.
Hmm.
Tu jest ciemno. <laughs> To nie jest za pochodniami.
E, no wiem właśnie. <laughs> Tylko chyba będziemy musieli tam iść na górę jednak. Czy nie?
Nie wiem, tu są pochodnie.
Nie, tu, tu, tu już...
Może na górę w sumie.
Tam są pigmeny.
Tu jest takie... Tu są pochodnie dalej.
Gdzie?
I tu jest portal.
O, czekaj. Bo tu na górze nie ma żadnego przejścia.
Idziesz? Poczekam na ciebie.
O, tutaj. No, biegaj, biegaj. O, o fajnie.
Okej.
Portal, haha.
Ciekawe, czy jest coś za portalem. Nie ma.
<laughs> Ale to chodźmy do świata normalnego.
Dobra. Ja bardzo chętnie.
<laughs>
<laughs> Nie podoba mi się tutaj.